Ojcze Niebieski, przychodzę dziś do Ciebie w potrzebie Twoich opiekuńczych rąk nad moim życiem. Chroń mnie przed wszystkimi złymi planami niegodziwców skierowanymi przeciwko mojemu życiu. Niech Twoja miłość i wierność wraz z Twoją dobrocią i miłosierdziem otaczają mnie każdego dnia. Pomóż mi pozostać niezłomnym, ufając Twojej woli dla mojego życia. Modlę się, abyś uczynił mnie silnym i odważnym w obliczu niebezpieczeństwa, uznając, że zawsze jesteś ze mną i obok mnie. Modlę się o Twoją emocjonalną, fizyczną i duchową ochronę nad moim życiem. Trzymaj zło z dala ode mnie i pomóż mi ufać Tobie jako mojemu schronieniu i sile. Pomóż mi znaleźć odpoczynek w Twoim cieniu, gdy żyję w duchowym schronieniu, które mi zapewniasz. Ojcze Panie, modlę się, abyś posłał swoich świętych aniołów, aby przejęli kontrolę nad moim życiem. Niech idą przede mną i prostują każdą krzywą ścieżkę. Proszę, czuwaj nad moją rodziną dziś i na zawsze. Proszę, zabierz moje lęki i daj mi swój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Moja ufność i nadzieja są tylko w Tobie. Otwórz szeroko moje oczy i usuń każdą przeszkodę, która może pojawić się na mojej drodze. Napełnij moje serce swoją łaską, abym kochał Cię szczerą miłością, abym zawsze był broniony pod Twoją najłaskawszą ochroną i był akceptowany we wszystkich moich modlitwach i nabożeństwach. Przychodzę do Twojego schronienia z radością, abyś mnie ochronił przed atakiem diabła. Jesteś tarczą wokół mnie, silną w miłości, ciężką mocą, ukształtowaną nadzieją i ozłoconą prawdą. Nie będę się bał zła, bo Ty czuwasz nade mną. Ty jesteś moją skałą i twierdzą, w której się schronię. Ty jesteś tarczą i rogiem mego zbawienia. Psalm 59, 16 mówi: ale będę śpiewał o Twojej sile. Będę śpiewał głośno o Twojej niezachwianej miłości o poranku, bo byłeś dla mnie twierdzą i schronieniem w dniu mojej udręki. Ojcze, Panie, chcę żyć w cieniu Twoich skrzydeł. Postanawiam chodzić i żyć pod ochroną Ciebie. Najwyższy strzeż mnie przed wszelkimi duchowymi atakami wroga. Przypomnij mi dzisiaj, że bitwy należą do Ciebie, a wszystko, z czym mam do czynienia, może zostać pokonane przez Twoją potężną rękę. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją potężną ochronę nad moim życiem. Modlę się w potężnym imieniu Jezusa. Amen.